Zbigniew Wodecki odjechałaś za daleko z orkiestrą symfoniczną, a przy moim telefonie dziennikarka muzyczna, radiowa i telewizyjna, pani Maria Szabłowska. Witam serdecznie.
Dobry wieczór, dobry wieczór, witam.
Bardzo się cieszę, że przyjęła pani po raz drugi moje zaproszenie. Tym bardziej, że okazję mamy wyjątkową.
Tak, ja będę przyjmować zaproszenie za każdym razem, a okazja, żeby powspominać Zbyszka Wodeckiego w drugą rocznicę jego śmierci, tak, no to jest okazja wyjątkowo smutna też bym tak powiedziała, bo mimo że te 2 lata już minęły i praktycznie powinniśmy się przyzwyczaić, że Zbyszka już nie ma z nami, to cały czas jakoś tak się wydaje, jakby on był i nawet muszę powiedzieć, że wczoraj w radiu, w radiowej jedynce robiliśmy całą muzyczną jedynkę poświęconą właśnie twórczości Zbyszka Wodeckiego i przyszła Halina Frąckowiak z nową piosenką, to znaczy kiedyś Zbyszek dał jej melodię, ona teraz poprosiła Jacka Cygana, żeby Jacek zapisał słowa i przyszła, aby zrobić premierę na naszej antenie i tak chwilę rozmawiałyśmy o Zbyszku i Halina mówi, wiesz, ja mam wrażenie, jakby on cały czas z nami tutaj gdzieś był.
Tak.
W tym sensie, że są jego piosenki, prawda, i że nie zapominamy o nim, ale nic dziwnego, że nie zapominamy o nim, bo to naprawdę był wyjątkowy artysta, ale nie tylko artysta, ale także był to wyjątkowy człowiek, bardzo taki miły, sympatyczny, lubił żartować, miał poczucie humoru, był inteligentny, no naprawdę wielka, wielka szkoda.
Tak. Tak. Muszę pani się przyznać, że słuchałem wczorajszej audycji w Jedynce.
Mhm.
Akurat miałem przyjemność słuchać i muszę powiedzieć, że wysłuchałem ją rzeczywiście z wielkim wzruszeniem.
No,
Bardzo przyjemnie się tego słuchało.
dziękuję bardzo w imieniu kolegów. No po prostu na szczęście Zbyszek zostawił nam swój dorobek, a on był takim człowiekiem, że jak już coś zrobił, coś nagrał, skomponował, zaśpiewał, to nigdy nie był do końca zadowolony, tylko na przykład jak mu się mówiło, wiesz, bardzo fajna jest ta piosenka, jakaś tam, obojętny jakikolwiek tytuł można tutaj podłożyć, on mówił, tak, podoba ci się? I ja mówię, no tak, no jest bardzo fajna. No tak, ale można by tam jeszcze coś poprawić. No on taki był krytyczny dosyć do swojej twórczości.
Z jednej strony, a z drugiej miał takie poczucie, że jest niedoceniany do pewnego momentu oczywiście, bo potem jak się pojawili Micze i nagle taki wybuchł fenomen Wodeckiego, co mnie trochę nawet śmieszyło, bo ja go znałam od bardzo dawna i wiedziałam, jak jest to zdolny człowiek i znałam tę płytę debiut, która się ukazała w połowie lat 70.
Tak.
i którą potem właściwie bez wielkich zmian wzięła sobie orkiestra Mitch and Mitch na warsztat
Tak.
i nagle się okazało, że to jest jakieś arcydzieło, a przecież ono było. Tylko że to tak czasami jest z piosenkami, z płytami, z artystami, że wszystko jest na najwyższym poziomie, a mimo to jakoś przechodzi niezauważone, tak jak to było z tą płytą debiut. I pamiętam, jak Zbyszek mówił mi, że właśnie coś takiego się dzieje, że się do niego zgłosili ci młodzi i że będą to robili po swojemu.
Tak. Mhm.
I ja nawet powiedziałam, o Matko Święta, co oni z tego wyczynią, a przecież to taka dobra płyta oryginalnie. A on mówi, nie, nie, mówi, nie bój się, to tak strasznie nie będzie, a poza tym jest w studiu Lutosławskiego koncert, tam kiedyś to przyjdź, zobaczysz.
Tak.
No to no oczywiście poszłam i byłam zdumiona, że oni podeszli do tego z takim szacunkiem, czy nie wiem jakiego słowa użyć, ale w każdym razie niczego,
Z taką klasą.
tak, no właśnie, że niczego nie zepsuli, że właściwie wszystko, co tam było fajnego w tych kompozycjach, w tym pomyśle Wojtka Trzcińskiego, producenta oryginalnego tej płyty, w tych melodiach Zbyszka, to wszystko zostało. To było wspaniałe, że muzycy młodsi o lat, nie wiem, o kilka pokoleń od Wodeckiego tak potrafili docenić tamtą jego płytę. Ja pamiętam, jak ona powstawała i pamiętam, że ona nam się bardzo podobała. I właściwie to jest taka, nie wiem jak powiedzieć, ale to taka zagadka może show biznesu, że czasami coś jest bardzo dobrego i właściwie wydaje się, że na pewno będzie to sukces, to będzie hit, a tak się nie dzieje, że czasami tak znaczy nigdy nie można przewidzieć, prawda, czy coś będzie hitem, czy nie będzie i czy coś się dobrze sprzeda, czy niedobrze się sprzeda.
Mhm. Tak. Tak.
To był taki chyba ten przypadek i myślę, że on trochę, to, że tamta płyta tak pieczołowicie przygotowywana przez wspaniałych muzyków, nagrywana, piękne piosenki, że ona w ogóle prawie nie zaistniała, że to było dla niego jakimś kłopotem, bo on potem wielokrotnie pytał, mówi, to zła płyta? I ja mówię, nie no świetna, no bardzo fajne piosenki i ja je bardzo lubię i tak dalej. A lubisz, ale potrafisz jakiś tytuł wymienić? Ja mówię, no oczywiście. A najlepsza piosenka? Ja mówię, dla mnie Dziewczyna z konwaliami, ale tam każdy dla siebie mógł znaleźć fajną piosenkę, bo to była taka płyta.
Właśnie, pani Marysiu, a propos dziewczyny z konwaliami, właśnie chwilę przed tym, zanim się połączyliśmy, właśnie ta piosenka grała na mojej antenie.
Tak? A, no to świetnie. Mhm, to świetnie.
Co prawda nie w wersji z orkiestrą, co prawda w wersji oryginalnej, ale słyszeliśmy tą piosenkę.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Ale pani Marysiu, chciałbym o jedną rzecz zapytać, bo pamiętam na naszym ostatnim spotkaniu wspomniała pani o tym, ale chciałbym, aby pani jeszcze raz to nam opowiedziała, bo być może są nowi słuchacze, którzy być może nie słyszeli tego. W jakich okolicznościach pani poznała pana Zbigniewa Wodeckiego?
A, aha, ale się trochę wstydzę, <laughs> dlatego że Zbyszek Wodecki w tamtych czasach, kiedy ja go poznałam, a były to czasy, kiedy on zrobił taki program telewizyjny z Andrzejem Wasylewskim w Krakowie, Wieczór bez gwiazdy to się nazywało, i on tam w roli głównej występował i był w takiej stylizacji, która mi się potwornie nie podobała, to znaczy miał taki garnitur jakiś z grępliny, lila róż i to, taką plerezę jakoś dziwnie zaczesaną i okropnie wydawało mi się niegustowne okulary. I generalnie mi się bardzo nie podobał, chociaż słyszałam, że bardzo fajnie śpiewa. I będąc na festiwalu w Opolu, rozmawiałam z Wojtkiem Młynarskim, którego znałam, bo on grywał w tenisa jeszcze z moim tatą. I Wojtek nagle mówi, ja już byłam wtedy jako przedstawicielka Polskiego Radia, pierwszego programu, i Wojtek mówi, mam tutaj taką piosenkę z artystą, co się nazywa Wodecki. Lubię wracać tam, gdzie byłem. I ja mówię, o Jezu, ale to jest, on mi się strasznie nie podoba. A Wojtek mówi, no jak to ci się nie podoba? Co ci się w nim nie podoba? Przecież bardzo muzykalny człowiek. <laughs> A ja mówię, nie no, muzykalny to wiem, bo to słychać, ale on tak jest okropnie wygląda w tych okularach i w tym garniturze. No mi się strasznie on nie podoba. A Wojtek mówi, To, ale ja cię chcę z nim poznać, ja cię zaraz z nim poznam.
Proszę.
<laughs> No i doprowadził do tego właśnie spotkania i jeszcze mało tego, coś tam powiedział pod tytułem, że Zbyszek mi się nie podoba, ale Zbyszek też, jak już to opowiadam, to też trzeba powiedzieć, że on niesamowicie był taki autoironiczny i miał ogromny, ogromny dystans do siebie i poczucie humoru na własnym punkcie, więc się ani nie obraził i właściwie tak się zaczęła nasza znajomość, bo potem zaczęliśmy gadać trochę o piosenkach, potem jak już na koncercie zaśpiewał Lubię wracać tam, gdzie byłem, no to jest bardzo piękny utwór, który zresztą najlepszy dowód, że cały czas, prawda, z nami jest ta piosenka.
Tak.
Jest ona piękna.
Tak.
No i właśnie wtedy tak się zakolegowaliśmy, a ponieważ on był, początki swoje też wiązał z radiem, bo jego tata był muzykiem orkiestry w Krakowie, orkiestry Polskiego Radia w Krakowie. I on też myślał, że skończy jako muzyk radiowej orkiestry, to na szczęście tak się nie stało, ale miał taki jakiś wielki sentyment do radia, do tych studiów, gdzie się nagrywało, do Polskiego Radia w ogóle. I potem już jak się znaliśmy, potem on kupił mieszkanie w Warszawie, więc częściej też bywał w Warszawie, to właśnie czasami wpadał do radia po prostu na kawę. Zawsze mówił tylko na kawę przychodził i mówił zawsze, postawię ci kawę, ale nie mów nikomu, że postawiłem ci, bo ja z Krakowa jestem, to wiesz, w Krakowie są oszczędni.
Aha.
I ja mówię, dobra, dobra. No i gadaliśmy często właśnie o tym, jak on nagrywał w naszym studiu M1 i też on tak lubił Polskie Radio i cenił też dlatego, że kiedyś jak nagrywał jeszcze z orkiestrą, nie wiem, czy Trzaskowskiego, czy z którąś orkiestr radiowych, jako, nie wiem, czy w swoją piosenkę, czy może grał na skrzypcach w jakimś nagraniu, nie wiem, czego to dotyczyło, ale w każdym razie już skończył nagrywać i wychodził z Polskiego Radia, bo to studio, gdzie wtedy się odbywały nagrania, to M1 naprzeciwko wyjścia jest. I zobaczył, że idzie pan, taki starszy, niski pan w kapeluszu, więc Zbyszek z Krakowa, dobrze wychowany, temu panu otworzył drzwi, żeby mógł pierwszy przejść, a pan spojrzał do góry na niego i mówi, a to pan jest od tego Bacha. A Zbyszek mówi, tak, tak, to ja jestem.
<laughs>
No to niech pan robi tak dalej. I ten pan to był Władysław Szpilman, to po prostu legendarna postać muzyczna, nie tylko filmowa, prawda, bo potem może większość zna Władysława Szpilmana z jego dzięki książce o jego losach wojennych, ale to wybitny muzyk i właśnie Zbyszek wielokrotnie mówił, że Że to, że Szpilman mu powiedział, niech pan robi tak dalej, to mu dało podstawę do tego, żeby właśnie komponować piosenki, żeby nagrywać płyty, żeby pójść w stronę rozrywki, bo długi czas właśnie się jakoś tak bił z myślami, czy ma być muzykiem poważnym, czy muzykiem rozrywkowym.
Tak.
No może to, że Ewa Demarczyk zaprosiła go na tournée zagraniczne i pojechał z nią na zachód, co wtedy było bardzo, ale to bardzo zazdrościli mu wszyscy i to było takie niesamowite, że ktoś może wyjechać na zachód i grać w zachodnich jakichś salach koncertowych i tak dalej. To być może on by został muzykiem takim filharmonicznym i potem zawsze się z tego wyśmiewał i mówił, Boże, co to by było, to bym w ogóle był biednym człowiekiem i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc to radio bardzo ważną rolę w jego życiu odegrało.
Ale wie pani, dosyć szokującą informacją było dla mnie, słuchając wczorajszej audycji w radiowej Jedynce, jak pani powiedziała, że pan Zbyszek był bardzo długo niedocenionym artystą. Dlaczego tak było?
Oczywiście. No właśnie, to jest ta zagadka. Oczywiście ja też się cały czas pytałam sama siebie, dlaczego tak było? Dlatego, że on miał od samego początku, kiedy tylko zaczął śpiewać, kiedy na przykład zaśpiewał właśnie Lubię wracać tam, gdzie byłem w Opolu. Piękną, przepiękną, fantastyczną piosenkę. On miał wszystko. On miał głos, miał prezencję, miał słuch, sam sobie mógł komponować, miał fajny repertuar, a jakoś nie był doceniony. Ja też się zawsze zastanawiałam, dlaczego tak było? No dlaczego mimo, że on jest, że on koncertuje, że ludzie na jego koncerty przychodzą, ale taka sława, jaka mu się należała, czyli wielka, to nie przychodziła do niego długo. I on zresztą też czasami pytał. I jak już była ta nowa Polska i wszystko nowe i się pojawiła nagroda Fryderyka i on kiedyś przyszedł właśnie do radia tam na kawę i ja mówię, wiesz co, to ty powinieneś tego Fryderyka dostać za całokształt, czy nie wiem, za piosenki, ale w każdym razie ci się należy. Ale on bardzo długo nie dostawał tego Fryderyka i w końcu jak wybuchła ta cała sprawa z Mitch and Mitch Orchestra i dostał tego Fryderyka, to <laughs> zadzwonił do mnie i mówi, a skąd ty wiedziałaś, że ja w końcu tego Fryderyka dostanę? Ja mówię, no po prostu wydawało mi się niemożliwe, żebyś nie dostał. No i to tak się mówi, bo on miał świadomość własnej wartości. Z całą pewnością miał świadomość własnej wartości. Miał też w sobie coś takiego, co mają naprawdę nieliczni artyści, że on wiedział, że jego wartość jest tylko wtedy, kiedy on daje z siebie wszystko, nawet kiedy nie ma tej publiczności, nie wiem, jakiejś wielkiej sali koncertowej, tylko w Pcimiu Dolnym w Domu Kultury gra, ale on to robił z całego serca, za każdym razem. I być może dlatego nie, no sądził, że więcej mu się należało tej uwagi, tego docenienia, ale to na szczęście późno, bo późno, ale przyszło i nagle się zrobił taki szał na Wodeckiego, prawda, co mnie trochę śmieszyło, bo ja mówię, ludzie, no ja już to wiedziałam w 76, że to jest wybitny człowiek, no.
Tak. Tak. <laughs>
Ale lepiej późno niż wcale, prawda?
Tak. A prawdą było to, że denerwowało go to, że ludzie go tylko kojarzą z pszczółką Mają?
On na początku tak, ale potem on opowiedział mi też taką historię a propos pszczółki Mai, że nie lubił dosyć tej pszczoły na początku, bo to też było tak, on był fantastycznym zawodowcem, więc jak go tam gdzieś wezwali, że trzeba zaśpiewać polską wersję pszczółki Mai, bo jest potrzebna do filmu, no to on pojechał, zrobił swoją robotę, odjechał, a potem nagle patrzy, że takie coś, co w ogóle żadnego wysiłku nie musiał włożyć, niczego skomponować i tak dalej, nagle się stało takim wielkim przebojem i mówił, że nie lubił tego. Ale potem opowiadał, że był kiedyś w Australii na tournée z koncertami i miał wolny dzień i szedł sobie plażą i tak sobie patrzył, rozmyślał i nagle zobaczył, że na kocu leży pan z chłopczykiem i zobaczywszy Zbyszka, ten pan się tak strasznie wzruszył, że aż mu łzy poleciały i powiedział do synka, mówi, patrz, kochany, to idzie ten pan, co śpiewa pszczółkę Maję.
Aha.
I wtedy Zbyszek mówi, że sobie pomyślał, że ojej, to ta pszczoła, której tak nie lubię, może wywoływać takie wzruszenia, taki efekt. I od tego czasu już nic nie gadał na pszczółkę Maję.
Ja powiem pani, że mam takie dosyć niezapomniane wspomnienia, jeśli chodzi o pana Zbyszka. Dosłownie kilka lat temu, dokładnie nie pamiętam, w którym roku to było, może 2015. Pierwszy i ostatni niestety raz byłem na koncercie pana Zbyszka.
Mhm.
Mamy sobie, zrobiliśmy wtedy wspólne zdjęcie i pamiętam, miałem też jego płytę ze sobą I pamiętam, jak mnie do tej pory to pamiętam, jak on się bardzo ucieszył z tego, że taki młody człowiek jak ja ma jego płytę, bo proszę mi wierzyć, że chyba byłem najmłodszą częścią <laughs> widowni na jego koncercie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to było takie wzruszające, że jakby docenił to, że mam jego płytę.
Mhm.
Aż do tej pory, jak o tym mówię, to ledwo się powstrzymuję od wzruszenia, bo to jest takie cudowne wspomnienie, nie?
No tak, tak. Też mam bardzo wiele wspaniałych wspomnień ze Zbyszkiem związanych. Na szczęście mamy jego muzykę, więc możemy nią się pocieszać, że tak powiem, bo wielki, wielki żal, że tak wcześnie odszedł. On jeszcze miał plany, jeszcze chciał nową płytę i tak dalej, no niestety.
Tak, ale wie pani, jak były na przykład jego urodziny, rocznica jego urodzin, to ja miałem taki pomysł, że mówię, poświęcę jedną godzinę na piosenki pana Zbyszka.
Mhm.
Proszę mi wierzyć, jakie to jest trudne wybrać kilka piosenek na jedną godzinę.
Mhm.
To jest po prostu karkołomne zadanie.
Mhm, mhm. Wierzę, wierzę. Wiem, wiem.
Bo chyba nie ma takiej piosenki, prawda, której nie można by było zagrać, bo wszystkie są chyba warte.
Tak. Tak, jak najbardziej. Ja też tak uważam, chociaż one są różne, bo są takie właśnie takie jak Pszczółka Maja czy Chałupy, a są takie jak te z płyty Janka Wołka, jak Chłop z wiosną, czy tam Drodzy rodacy, szanowni bliźni, takie poważne, ale no one wszystkie mają na sobie tę pieczęć Zbyszka, to znaczy one są świetnie zaśpiewane, fajnie zaaranżowane. On też zwracał uwagę na jakość piosenki, którą nagrywa. No, jeśli to jest piosenka lekka typu Pszczółka, no to też świetnie i zresztą ta pszczoła żyje cały czas, ale no tak, no wszystkie są świetne.
A we wczorajszej audycji również wspomniała Pani, że uczestniczyła Pani w jednym odcinku programu Droga do Gwiazd,
Tak,
którą pan Zbyszek prowadził.
tak.
Proszę o tym opowiedzieć, jak to wyglądało, bo opowiedziała Pani dosyć fajną historię, taką odnośnie chyba tekstu jakiegoś, prawda?
Tak. No bo Zbyszek był prowadzącym ten program.
Tak,
I ja tam byłam zaproszona przez Ewę Bem, która była przewodniczącą jury i dopraszała różnych ludzi do tego jury. No i tam przyjechałam, bo to w Krakowie się to nagrywało i przyjechałam tam i się z wszystkimi przywitałam i tak dalej i zaczyna się nagranie.
tak, tak było.
I co ja widzę? Ja widzę, że Zbyszek Wodecki ma prompter i na prompterze ma napisane, co ma mówić. Więc to mnie zupełnie zbiło z pantałyku i wręcz prawie zatkało, bo myślę sobie, Boże, czemu oni teksty Wodeckiemu piszą? Przecież to jest taki inteligentny człowiek i dowcipny i tak dalej. Jak się takiemu człowiekowi pisze tekst, to nie jest dobrze, dlatego że on jest jak gdyby pozbawiony pewnych swoich talentów i atutów, bo musi się trzymać tego tekstu. Tekst to się pisze komuś, kto nie bardzo umie się wypowiadać, nie ma nic do powiedzenia. To absolutnie nie był przykład Zbyszka. I go zaczęłam buntować. Mówię, czemu oni się teksty piszą? Przecież ty możesz sam to prowadzić, będzie dużo lepiej brzmiało i tak dalej. A on mówi, no nie, wiesz, bo to jest nagranie, to oni muszą znać pierwsze słowa, ostatnie słowa. Ja mówię, no to niech ci napiszą tylko pierwsze słowa, jakie masz powiedzieć i ostatnie, a resztę sobie ty wypełnij treścią. No, ale to chyba tak się nie stało, nie wiem. Dla mnie to było strasznie dziwne, że ci realizatorzy tego programu nie chcą skorzystać z jego naturalnego talentu, bo on nie tylko był świetnym wokalistą, muzykiem i tak dalej, ale był niezwykle wprawiony w konferencjerce, bo jak jeździł z tymi setkami koncertów po Polsce, to sam je też prowadził i on świetnie opowiadał dowcipy i bardzo ładnie mówił po polsku i nie potrzeba mu było żadnego promptera, więc pamiętam, że to mnie wtedy strasznie zdziwiło, że ci ludzie, którzy robili ten program, być może go nie znali w ogóle i dla bezpieczeństwa mu pisali wszystko i przez to on wypadał gorzej, dlatego że musiał się zmieścić w czyimś tekście, zamiast mówić własnym.
Pani Marysiu, mam ostatnie pytanie na zakończenie naszej rozmowy.
Mhm.
Za co tak naprawdę kochamy Zbigniewa Wodeckiego? Jakiego go zapamiętamy?
Ojej, jakie trudne pytanie, bo ja go pamiętam, znaczy zapamiętałam i pamiętam w różnych odsłonach i rolach i właśnie jako człowieka niezwykle dowcipnego i jako wspaniałego wokalistę, ale może jak teraz tak pan to pytanie zadaje, to może powiem, że to było niedawno, niedługo przed śmiercią Zbyszka. Prowadziłam taki koncert Alicji Majewskiej i Włodka Korcza w Teatrze Szóste Piętro i Zbyszek miał być tam niespodzianką dla Ali Majewskiej, bo przyjeżdżał specjalnie na ten koncert z Krakowa.
Mhm.
I trochę się spóźniał i myśmy się denerwowali, jak mamy te piosenki ułożyć, bo oczywiście Alicja nie wiedziała nic, bo to niespodzianka. No i w końcu jak przyszedł, to był tak strasznie zadyszany, a przyjechał pociągiem na dworzec centralny w Warszawie, a Teatr Szóste Piętro jest w Pałacu Kultury, więc musiał przejść pieszo kawałek i się bardzo spieszył.
Tak.
I przyszedł, ja stałam za kulisami, ale śpiewała, ja patrzę, Zbyszek idzie, cieszę się, no to fajnie będzie. I on był tak strasznie zadyszany i mówi, ojej, ojej, ale się zdyszałem, bo się spieszyłem, bo pociąg się spóźnił. Ja mówię, dobra, to odpocznij, a my jeszcze jedną piosenkę i dopiero Ala zaśpiewa i dopiero ty wyjdziesz. I tak mnie strasznie zaniepokoiło, że on jest aż tak zmęczony po przejściu tego kawałka drogi. I mówię, Jezus, Zbyszek, no ty idź w końcu do lekarza. On mówi, tak, tak, już niedługo pójdę do moich doktorów. I tak go zapamiętałam.
Czyli nie był takim człowiekiem, który narzekał na swoje zdrowie?
Nie, nie, absolutnie nie. Nie, nie.
Aha. No, rzeczywiście, bo odszedł tak nagle, prawda? Nikt się tego nie spodziewał.
Prawda. Mhm, prawda.
Pojawiła się najpierw informacja, że trafił do szpitala, ale mieliśmy nadzieję, że jakoś z tego wyjdzie, a jednak stało się inaczej.
Tak, że wyjdzie z tego. Mhm. Nie.
Wie pani, ja sobie obiecałem, zresztą dla mnie ten dzień jego odejścia był szczególny, ponieważ ja miałem wtedy audycję i pamiętam, jak trudno było mi prowadzić audycję, bo pamiętam, że
Mhm. Mhm. Tak, oczywiście.
wszystko miałem przygotowane, ale w momencie, kiedy dowiedziałem się, że pan Zbyszek odszedł, to powiedziałem, że muszę coś zrobić, nie? I całe szczęście, że niedawno przed jego śmiercią, tak jakby los tak chciał, Kupiłem sobie jego płytę Złota kolekcja Zacznij od Bacha.
Mhm. Mhm.
I pomyślałem sobie, że teraz będę mógł ją wykorzystać. Zresztą wykorzystuję do dzisiaj i przy każdej nadarzającej się okazji gram jego muzykę, bo uważam, że to jest wartość, ale jest jedna rzecz, której żałuję, że teraz dopiero pośmiertnie większość ludzi zaczyna się jakby wgłębiać w jego muzykę, w jego piosenki.
Mhm.
To jest takie trochę bolesne, prawda?
No tak, tak, oczywiście.
Bo za życia człowiek zasługuje na to, żeby go doceniać, a dlaczego dopiero po śmierci?
No tak.
No na to pytanie chyba nikt,
Nie ma odpowiedzi. Nie potrafię odpowiedzieć, prawda?
tak, chyba nikt nie zna odpowiedzi na to pytanie. Dlaczego tak jest? Pani Marysiu, bardzo serdecznie dziękuję za tą rozmowę
Ja też dziękuję bardzo.
pełną wspomnień. Bardzo mi było miło po raz kolejny panią słyszeć.
Mnie też było miło. Dziękuję bardzo i myślę, że do usłyszenia.
Tak, pani Marysiu, proszę się jeszcze ze mną nie rozłączać, bo będę miał prośbę do pani, dobrze?
Dobrze, dobrze.
Okej. Wracamy jeszcze na kilkanaście minut do muzyki Zbigniewa Wodeckiego, a ja wracam na moment.